Roman Majewski, słuchajcie, osoba, która współpracuje z Kangą, Kanga Exchange, czyli polską giełdą krypto, dlatego zna się na inwestowaniu. Inwestor, ale w prywatnym życiu pasjonat technologii, więc pewnie dlatego trafił na technologię blockchain i dlatego zdecydował się pracować z inwestycjami w krypto. Sam o sobie mówi, że ewangelizuje ludzi trochę przekornie na temat blockchaina i tego, jak zarabiać. Czy będzie głosem rozsądku, czy też może pokaże nam ten obraz krypto jak wilk z Wall Street, czyli narkotyki, alkohol i helikoptery. Jak będzie, Romku?
Zobaczymy. Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Roman Majewski. Jak wykorzystać szansę na rynku? I tutaj ciężka sprawa, ponieważ każdy z nas mógłby wykorzystać jakąś szansę. O szansach ciężko mówić, ponieważ one na każdym etapie naszego życia pojawiają się wielokrotnie, na przestrzeni historii również się pojawiały. Chciałbym to skategoryzować. Chciałbym to skategoryzować o dwie kategorie, czyli szanse spekulacyjne, zarabianie poprzez granie na kryptowalutach oraz szanse z wykorzystaniem możliwości. <clears throat> Satoshi Nakamoto powiedział, rzekomy twórca Bitcoina, że jeśli nie wierzysz bądź nie rozumiesz, nie mam czasu cię przekonywać. Przepraszam. Ja również nie mam czasu, więc powiem tylko kilka rzeczy odnośnie szans, których jest naprawdę nieograniczona ilość. Proszę też nie traktować niczego jako poradę inwestycyjną. I jeszcze jedna rzecz odnośnie bezpieczeństwa. Na tym rynku, ten rynek jest tak młody, że nie ma żadnych specjalistów. Niestety, nie znajdziemy nikogo, kogo możemy po prostu posłuchać, zrobić tak samo jak on i zarobić na tym. Nie wierzcie w to, nigdy tak nie będzie, przynajmniej w tej branży i podejrzewam, że za naszego życia, ponieważ ta branża się będzie bardzo długo rozwijała. Dlaczego? Właśnie o tym będę mówił. W 2013 roku siedziałem z kolegami, paliliśmy papierosy, piliśmy wódkę i powiedziałem, może zacznijmy kopać te kryptowaluty. Zauważyłem niezrozumienie, śmiech, to polej.
No, tak to wyglądało. Zaczęliśmy rozmawiać dalej. Roman, ale to przecież bez sensu jest, to jest nic nie warte, co to urosło, spadło, ktoś tam to kupił, w Stanach to jest, kiedy to do nas dojdzie, rząd na to nie pozwoli. Polej. Okej, i ja im uwierzyłem. Ja tylko słyszałem o Bitcoinie i nie nauczyłem się tego sam. Nie wiedziałem, jak ich przekonać. Ludzi z mojego najbliższego otoczenia nie wiedziałem, jak przekonać, jak poprowadzić rozmowę dalej. I to był mój błąd. Być może moje życie by wyglądało inaczej. Czy lepiej, czy gorzej? Trudno ocenić. O. Pierwsza kategoria, czyli spekulacje. Mniej więcej tak charakteryzują się ceny bitcoina. To jest wykres logarytmiczny w bardzo dużym zaokrągleniu. Jesteście bombardowani informacjami o tym, że ten rynek zamyka się w cyklach czteroletnich, że można zarabiać na hossie i bessie, która się pokazuje co 4 lata. I to wynika ze względu na, to wynika poprzez technologię, czyli halvingi, które się pokazują na Bitcoinie. Niestety nie mamy czasu, żeby to wszystko tłumaczyć. Tak to się charakteryzuje teraz. Czy to będzie się dalej tak charakteryzowało, czy będą takie same wzrosty, takie same spadki? Ja tak nie uważam. Czy będą się pojawiały cykle? Na pewno. Czy one będą czteroletnie? Nie sądzę. Więc żeby zarabiać inwestując, trzeba po prostu kupić i czekać, aż będzie droższe. Tylko tyle. Nikt tego nie potrafi wytrzymać, ponieważ emocje, które się pojawiają przy spadkach, mówią nam, że się myliliśmy. Należy to przetrwać. Ten moment, w którym my kupujemy, podejmujemy decyzję o tym czasie, o widzimy tutaj, tutaj jest dołek, dokładnie w tym momencie. Nie, nie daje się kupywać w dołku. No to teraz zacznijmy grać na uśrednianie zakupów. Okej, tylko kiedy sprzedać? Co o tym decyduje? My, nasz plan, czy nasze emocje? Gwarantuję wam, że są to emocje w większości wypadków i potrzeba doświadczenia. Granie, trading nie jest dla wszystkich, jest to spekulacja i ten rynek w 99% to jest spekulacja, a około 90% osób na tym traci. Więc warto się zastanowić, czy ta droga jest dla nas. Wyróżniłem kilka sposobów na inwestowanie, bo są te bardziej i mniej bezpieczne. Trading, kraniki, można oczywiście w początkowych fazach projektów zdobywać za darmo jakieś tokeny, na nich zarabiać. Znam osobiście ludzi, którzy zarabiali lata temu po kilka tysięcy dolarów miesięcznie właśnie na takich śmiesznych rzeczach. Dla mnie to jest śmieszne, a oni zarabiali więcej niż ja, więc nie wiem, dla kogo co jest śmieszne. Launchpady, farming, staking. Z tymi informacjami należy się zapoznać. Ja nie będę tego tłumaczył, oprócz seed i private sale. Potem jeszcze mamy kopanie kryptowalut. To są zbyt długie pojęcia, żebym mógł to wytłumaczyć chociażby powierzchownie.
Seed i Private Sale. Ja jestem pragmatykiem, ja lubię przedstawiać pewne rzeczy na wykresach, sam dla siebie. To nie jest wykres statystyczny na próbce, o przepraszam, na próbce kilkuset projektów. Ja osobiście przejrzałem kilkaset projektów, wszedłem w kilkadziesiąt. To jest wykres projektów, na których ja zarobiłem i tak mniej więcej to wygląda. Już wam tłumaczę po kolei. Seed to jest faza pierwsza projektu, czyli moment, w którym rodzi się projekt. Jest to tak zwane ziarno rzucone i wtedy inwestorzy szukają, właściwie założyciele szukają inwestorów spośród grupy znajomych, rodziny, przyjaciół, kogoś bliskiego albo kogoś bardzo bogatego, do kogo udało się dotrzeć. Private sale to jest poszukiwanie grupy inwestorów w obrębie troszeczkę szerszym. Pre-sale to jest nasze community, czyli ludzie, do których komunikowaliśmy o naszym projekcie i udało im się wykonać kilka rzeczy, na przykład zapisać na białą listę takich inwestorów, byli pierwsi, byli szybciej, udało im się wejść. ICO to jest projekt otwarty dla znacznie, bardzo dużej grupy inwestorów. Na dole możliwość straty kapitału, czyli im wcześniej w projekt wchodzimy, tym większą szansę mamy na stratę tego kapitału. Moje wejścia były na poziomie między 500 a 5000 dolarów. W 90% straciłem w tym momencie. Natomiast jeżeli udało się na tym zarobić, to zysk był razy 80, razy 200, razy 300. Z 500 dolarów razy 100 to jest całkiem niezła suma. Jak często się udaje? W moim wypadku raz na 10. Czy pokryło to straty? Oczywiście. Ja uważam, że dlatego to przedstawiłem, ponieważ ze wszystkich możliwości, które ja podejmowałem, żeby zarobić w sposób spekulacyjny, to to mi dało najlepsze relatywne zyski, ponieważ najmniej czasu poświęciłem na to i najmniej kapitału w to włożyłem, a wyciągnąłem z tego jak najwięcej. I to jest pierwsza część, ta inwestycyjna. Kolejną częścią to jest część, którą rekomenduję dla wszystkich ludzi, którzy chcą się rozwijać. Ja uważam, że blockchain będzie towarzyszył nam przez kolejne dziesiątki, być może setki lat. Dlaczego? W pierwszym wieku przed naszą erą Eos z Aleksandrii stworzył sobie zabawkę. Ona była napędzana parą wodną. To był taki bączek, dwie rurki na dwóch podporach. Wtłaczało się tam parę, para wylatywała tymi dwoma rurkami, to się kręciło. Nie było nic więcej. Przez kolejne 1700 lat nikt nic więcej nie zrobił. Na początku XVII wieku, już nie pamiętam w którym roku, stworzono pierwszą maszynę parową, którą koncepcyjnie można było wykorzystać.
W 1705 roku angielski wynalazca stworzył maszynę parową, którą wypompowywali wodę z kopalni. Było to potrzebne, po prostu. Potem już bardziej kojarzymy James Watt, 60 lat później, przed 1770 rokiem, stworzył udoskonaloną maszynę parową, potem dodali korbowód, koło zamachowe, powstały pociągi, parostatki, zaczęliśmy się szybciej przemieszczać. Koleje kiedyś były prywatne, prawda? Dużo blockchainów też jest prywatnych, prawda? Centralizacja. Co zrobiono później? Znacjonalizowali. O tym za chwilę będę mówił w dziale bezpieczeństwo. Natomiast chciałbym wam powiedzieć to, że od jakby ery przemysłowej, tej ery, w której zaczęliśmy się bardzo szybko przejść do przodu, parostatki, maszyny parowe, potem były parodizle, silniki spalinowe, termodynamika się szybko rozwinęła, powstały elektrownie, teraz zaczynamy napędzać prądem. To wszystko zaczęło się od tej zabawki, którą EOS stworzył w Aleksandrii. My to potem rozwijaliśmy. I teraz, jeżeli my zrozumiemy to, że blockchain jest dużo większą skalą technologiczną niż internet kilkadziesiąt lat temu, to zaczniemy szybciej to tworzyć. To jest jedna rzecz. Kolejną rzeczą jest to, że rządy będą w stanie, a właściwie nie będą w stanie zrobić wszystkiego, czego chcą. Bo niestety blockchain może posłużyć również do nadzoru społeczeństwa. Jeżeli możemy przechować jakieś dane, przykład mój dowód na blockchainie, ktoś będzie miał do tego dostęp, to kto będzie zarządzał tym, czy Roman Majewski ma kod koloru zielony albo czerwony, czy może się przemieszczać, czy nie. A to będzie trwałe. Nie będzie się dało tego podrobić. Już w niektórych krajach jest identyfikacja poprzez źrenicę. Już nie chcę iść dalej. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. To my musimy tworzyć użyteczność dla tego i może nie kontrolować. Pozwólmy ludziom, których wybieramy, rządzić, ale zrozummy to, z czym to się wiąże, żebyśmy w przyszłości sobie krzywdy nie zrobili. Wykres, który tutaj pokazałem, to właściwie zestawienie dwóch wykresów. Pierwszy wykres od góry to są oczekiwania technologii, oczekiwania, jakie mamy względem technologii, a poniżej jest adaptacja. Ja uważam, że my gdzieś jesteśmy tutaj w fazie early adopters, na czerwono zaznaczone.
Zgodnie z prawem Metcalfe'a będziemy rośli eksponencjalnie wraz z liczbą użytkowników. Więc jesteśmy przed zielonym, tą sferą zieloną, gdzie będziemy rosnąć, a ten spadek, który jest peak of inflation expectation, tutaj widzicie ten spadek, prawdopodobnie on będzie nam zaserwowany poprzez narzucenie fałszywych informacji, które jednak będą mówiły, że no ten blockchain nie, zostawmy go obok, tam jest scam, tam są oszuści, tam są źli ludzie, kryptowaluty B. My wam stworzymy dobre. I dopiero później, jak wszyscy się połapią, co możemy dalej z tym robić, już będzie za późno, ponieważ ktoś inny będzie tym zarządzał, a użyteczność będzie rosła. Będziemy w to wchodzić i nawet nie będziemy wiedzieć kiedy. W fabrykach BMW produkuje się samochody, których części są zapisane na blockchainie i wyobraźmy sobie moment, w którym wejdziemy do samochodu, wymieniliśmy tam ostatnio układ scalony albo jakiś układ kontrolujący i on nie był zapisany na blockchainie, ponieważ był nieoryginalny. Samochód nie pojedzie. Resztę możemy sobie dopowiedzieć. Według Brandwatch to jest top 5 technologii, które zrewolucjonizują świat. I jak mamy tutaj technologia 5G, czyli szybkość przesyłu danych, sztuczna inteligencja, to jest przerażające, autonomiczne pojazdy, nad tym już pracujemy, robotyka i to jest dość ciekawe, bo jak widzę, jak się Amazon rozwija, to jest coś niesamowitego, ile osób oni będą w stanie zwolnić za niedługo. Straszne. I blockchain. I ja uważam, że wszystkie te technologie posłużą do rozwoju blockchaina. To się wszystko połączy. To będzie gdzieś zapisane w bardzo fajny, ciekawy sposób i zostaniemy tym kupieni. Jeżeli tego nie będziemy rozumieć, to uważam, że dla społeczeństwa może być problem. Twórzmy to razem. I teraz tak. Okej, zostawmy. Efekt Dunninga-Krugera. Teraz powiem o zagrożeniach, bo nie może być nigdzie kolorowo. Gdzie upatrujemy zagrożeń? Ja uważam, że to też należy skategoryzować. I pierwsze otoczenie naszego zagrożenia to jesteśmy my sami i nasi najbliżsi, a potem jest otoczenie. Ten wykres odnosi się do nas samych i naszych najbliższych. Efekt Dunninga-Krugera mówi o zależności między kompetencjami, naszą wiedzą, doświadczeniem, a pewnością siebie. I teraz jest wielu ludzi, którzy liznęło temat, poznało troszeczkę i oni są pewni siebie. Są bardzo pewni siebie. Nie da się ich przegadać, nie? Oni wiedzą najlepiej, ale niekoniecznie mają kompetencje w odniesieniu do tego. Na pewno takich znacie, nie oszukujmy się. To jest standardowe. I później jak nabywamy wiedzy w czasie jakiegoś doświadczenia, to tracimy tą pewność siebie na rzecz zadawanych sobie pytań kolejnych i znowu ją nabieramy. Czy dochodzimy do początkowej pewności siebie? Niekoniecznie. Ale wielu profesorów nigdy nie jest w stanie odpowiedzieć tak, nie. Ja się nie porównuję do żadnego profesora, ale Habib, czy ktoś ci odpowiedział tak albo nie? I to jest ta kategoria ludzi, gdzie my sami możemy w to wpaść. Uczcie się, proszę, jeżeli jesteście w obrębie danego zagadnienia, zastanówcie się, zanim pójdziecie krok dalej, bo możecie przez to stracić dużo pieniędzy. Druga rzecz, nie zawsze słuchajcie szwagra, kolegi, brata, siostry. To nie zawsze jest dobre. Sprawdźcie to. Mnie też sprawdźcie, proszę. Po prostu. I to jest pierwsza kategoria ryzyka, w którą możemy wpaść, przez którą możemy stracić pieniądze. Drugą kategorią to jest otoczenie zewnętrzne. I tutaj jest ten standard, którym jesteśmy wszyscy straszeni. Są to skamy, czyli oszustwa. Ktoś stworzył jakiś projekt, powiedział, że będzie fajny, zainwestujcie. I potem ja się zawijam i nie ma pieniędzy, a wy zostajecie z niczym. Standardowe oszustwa. Niedawno do kogoś, z mojej rodziny, do bliskiej mi osoby oszukali ją na kilkanaście tysięcy złotych ze względu na to, że przez miesiąc ktoś do niej dzwonił. Ta osoba miała zainwestowane 3 lata temu kryptowaluty, zapomniała o tym, tam było $200. Przez miesiąc, dzień w dzień był telefon. Po miesiącu ta osoba zmiękła, dała dostęp do swojego komputera zdalny i gdyby w odpowiednim momencie nie wyłączyła komputera, to by miała jeszcze kilka kredytów na siebie wziętych. Skończyło się tylko i wyłącznie na tym, że poprzez socjotechnologię, przez telefon, zabrano jej 11,5 tysiąca złotych. Mnie to nie dotyczy, prawda? Niestety, ja również zostałem oszukany niejednokrotnie. Pomimo wiedzy każdego to niestety może dotyczyć. Uważajcie na to. Upadki projektów, wycofanie legalności, kradzież środków z portfela. To nie jest technologia, która jest dopracowana, to jest świeża technologia, w której nie ma specjalistów. Uważajcie na to, zastanówcie się, gdzie trzymacie swoje ciężko zarobione pieniądze.
Nieodwracalny spadek wartości i ostatnim zagrożeniem nacjonalizacja. I uważam, że to jest bardzo niebezpieczne z punktu widzenia społecznego, ponieważ my, jeżeli nie stracimy naszych pieniędzy poprzez wszelkie oszustwa, ponieważ będziemy uważać, to jest dla nas okej. Ale jeżeli rządy zabiorą nam coś więcej niż pieniądze, to społecznie jesteśmy przegrani. Że dziękuję za to, że mnie wysłuchaliście i przejdźmy do dalszej części konferencji.